Witajcie, witajcie. Kolejna edycja GnyszkaLive. Dzisiaj moim gościem, którego widzicie za moimi plecami na ekranie, jest, słuchajcie, po raz pierwszy w tym studiu doktor inżynier Tomasz Stachura. Witaj, Tomku.
Bardzo mi miło, cześć Maćku. Witam wszystkich telewidzów. <laughs>
Słuchaj, jesteś przedsiębiorcą, nauczycielem akademickim, mężem, ojcem czterech córek.
O tak.
Czy w związku z tym chciałeś coś przekazać?
Tak, dziękuję Ci, że mi przypomniałeś. <laughs>
<laughs> To było ustawione, słuchajcie, to było ustawione.
Bo dzisiaj moja najmłodsza córeczka Ritka ma czwarte urodziny i w związku z tym tata chciał jej złożyć najserdeczniejsze życzenia. Droga córeczko, rośnij nam zdrowo, tata Ci życzy pięknego życia.
A wujek Maciek w worku worka pieniędzy i fajnego męża.
O, tak. <laughs> Też się przyda.
Tomku, w twoim biogramie nie ma nic, słuchaj, o tym, że bardzo lubisz zagadki i konkursy.
O tak.
Powiedz, bo poprosiłeś, żebyśmy ufundowali, słuchaj, nagrodę w konkursie, który ogłosisz, który wspólnie ogłosimy i z wydawnictwem MK ufundowaliśmy nagrodę w postaci książki Kto zabrał mój ser Kena Blancharda. Znaczy Ken zrobił tam przedmowę, a napisał <laughs> Spencer Johnson oczywiście.
Dokładnie.
I powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby tę oto książkę wygrać?
Będziemy rozmawiać o mapach myśli, więc pytanie do słuchaczy i do telewidzów, tak.
Tak. Telewidzów.
<laughs> Kto jest uważany za twórcę mind mappingu, czyli map myśli?
<laughs> Dokładnie. Odpowiedź na to pytanie wpisujcie w komentarzach. Na koniec dzisiejszego programu, po ostatnim gościu, czyli ogłosimy zwycięzcę i do niego w formie paczki paczkomatem albo kurierem powędruje książka Kto zabrał mój ser Spencera Johnsona z przedmową Kena Blancharda. Dobrze, Tomku, mind mapping. Gdybym był Amerykaninem, zapytałbym, co to jest ten mind mapping? Co to są mapy myśli?
O co chodzi?
Tak.
Już tłumaczę.
Mhm.
Ja definiuję mapy myśli w ten sposób, mind mapping, że jest to specjalny, wizualny sposób zapisu informacji, który sprzyja jej przetwarzaniu, zapamiętywaniu, też wspomaga zarządzanie oraz wyzwala kreatywne myślenie.
Mhm. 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 Okej. No właśnie, ubiegłeś moje pytanie, bo chciałem Cię przewrotnie spytać o to, czy z tymi mapami myśli nie jest tak, że to jest mieszanie herbaty w oczekiwaniu na to, żeby stała się słodsza. To znaczy mamy ileś tam informacji do zanotowania, no ale jak jesteś, wiesz, starym nudziarzem jak Gnyszka, to po prostu notujesz liniowo, a jak jesteś, wiesz, hipsterem, który pije sojową latę, to po prostu, wiesz, ty nie możesz liniowo, ty musisz mapę myśli.
Okej. Już muszę przestrzennie, tak.
<laughs> Faktycznie tworzenie mapy myśli sprzyja przetwarzaniu informacji, wyzwala kreatywności i jakie są twoje doświadczenia? Bo ewidentnie ten temat, jak cię obserwuję przez ostatnie 2-3 lata, po prostu cię wciągnął. To za mało powiedziane.
Tak, no pasjonuję się tym tematem, pasjonuję się mindmappingiem, korzystam jakby w swoim życiu. Moja historia z tym jest taka związana, że miałem kontakt na studiach, właśnie tam stąd ten inżynier, bo studiowałem inżynierię środowiska.
Mhm.
I tam na drugim roku jakby zachwyciłem się mapami myśli, bo mówiąc tak w telegraficznym skrócie, zdałem bardzo dobrze egzaminy, dostałem stypendium, mogłem wtedy jechać do Stanów dzięki temu, także high life.
Mhm. <laughs> I kawa ze Starbucksa, sojowa latte.
<laughs> Tak, tak. <laughs> Czyli byłem już takim pierwszym hipsterem, nawet o tym nie wiedziałem.
<laughs> Okej.
<laughs>
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi, dalej sobie eksplorowałem temat, bo na początku wykorzystywałem go głównie w nauce, a teraz dzięki kontaktom z przedsiębiorcami, zgłębianiu problemów w przedsiębiorstwach czy wyzwań stojących za przedsiębiorczością, widzę, że to narzędzie ma bardzo duże zastosowanie w tym temacie.
Mhm. Mhm.
Działa to w ten sposób, że możemy je na kilku poziomach wykorzystywać, na przykład na takim poziomie zarządzania, czyli mamy swoją firmę, mamy swoje przedsiębiorstwo, chcemy to w jakiś sposób poukładać, żeby to było logiczne, żeby to były procedury, żeby każdy wiedział, co ma robić. I tutaj mapy myśli świetnie się sprawdzają. Przedsiębiorcy, którzy jakby uczestniczą w moich szkoleniach, później wdrażają mapy myśli u siebie, to mówią, że to jest, aż sami się nie spodziewali, że to taki efekt przynosi.
Mhm. Czyli to trochę coś więcej niż to, o czym pisał Lee Iacocca w autobiografii. Pamiętam, Lee tam pisze, że ilekroć ktoś przychodził do niego z pomysłem i referował mu go na żywo, ustnie, zawsze prosił o stworzenie notatki, ponieważ ma doświadczenie, że gdy ktoś ma spisać, to przemyśliwuje o wiele więcej aspektów danego tematu niż gdy tylko o tym opowiada.
Mhm. Tak. No właśnie, tak.
To pewnie rysując zauważasz jeszcze więcej.
No właśnie, to o to chodzi, że właśnie w mapach myśli to najważniejsze nawet nie jest ten efekt końcowy, ta mapa, która powstanie z tego, tylko to jest właśnie ten proces, który my przechodzimy w czasie tworzenia tej mapy myśli. Czyli to, co się w naszej głowie zaczyna układać, te myśli, które się porządkują, czy te pomysły, które się klarują.
Mhm. Mhm.
I czasem jest właśnie taki efekt aha, że coś odkryłem, albo co, tak, w samym trakcie tworzenia tej mapy myśli.
W trakcie rysowania.
I ja właśnie zachęcam wszystkich, żeby to doświadczyć tego, żeby zobaczyć, jak wtedy inaczej nasz mózg pracuje, niż gdy sobie te myśli tak wolno biegają i zostawiamy to samemu sobie.
<coughs> Powiedz taki, bo szkolenia organizowane przez Mapy Myśli Net organizujesz już od pewnego czasu. Powiedz, Takie największe, najbardziej spektakularne odkrycie, jakie on dokonał twój wychowanek przedsiębiorca w tym czasie. Masz jakiś taki przykład?
No mam kilka właśnie opinii, bardzo się zawsze lubię, gdy spływają opinie po warsztatach. No już na moim fanpage'u tych opinii jest ponad 50.
Mhm.
Także biorąc pod uwagę to, że bardzo ciężko nakłonić ludzi do tego, żeby dawali opinie, to uważam to za sukces po szkoleniach.
No to sporo. Zdecydowanie.
I najbardziej jedne z takich, co mi się podobają, to było na przykład wiedza, która jest dużo więcej warta niż za nią zapłaciłem na przykład.
Mhm.
<laughs>
<laughs> No, wiesz, to akurat słabo świadczy o twoim pricingu, ale dobra. <laughs>
Znaczy to dla mnie informacja, że mogę podnieść ceny, tak?
Mhm, tak.
<laughs> No ale to rozumiem, że to jest docenienie też warsztatów. Też podobają mi się opinie takie, zaskoczyła mnie sama metoda. Nie spodziewałem się, że tak duże rezultaty mi przyniesie w uporządkowaniu mojego biznesu.
Mhm.
Albo jest bardzo fajne narzędzie do pracy z klientem, bo też można to wykorzystać do pracy z klientem, że na przykład negocjujemy coś, jakiś wspólny biznes, przedsiębiorstwo, od razu konkretyzujemy nasze myśli wizualnie, tworząc z tego mapę myśli.
Aha. W pracy z klientem.
Wtedy też nasza komunikacja jest lepsza, no bo już widzimy to, żeby przetwarzamy te nasze myśli na obrazy.
Mhm.
Obrazy są lepiej czytelne, więc łatwiej się nam porozumieć. Poza tym z innej strony, gdy jest to na przykład B2C rozmowa, no to gdy klient nie zdaje sobie sprawy czasem z zakresu prac, które my musimy wykonać, żeby zrealizować dane zlecenie. I my na przykład na mapie myśli, przedstawiając mu zakres tych prac, no to wtedy klient widzi, aha, to tyle jest, aż tego trzeba zrobić, tak? Żeby na przykład zrobić aplikację, nie wystarczy tam enter i działaj, nie?
W komputerze pomieszać.
Więc wtedy jest też takie fajne narzędzie negocjacyjne, żeby pokazać po prostu klientowi, za co płaci.
Mhm. A powiedz, bo jesteś też wykładowcą akademickim.
Zgadza się?
Jak to szkolenie wygląda? Bo ja tu już parę nowych rzeczy, o których sobie nie wyobrażałem, usłyszałem. To w takim razie powiedz, jak to szkolenie przebiega. Rozumiem, że to jest coś znacznie więcej niż przychodzą uczestnicy do sali, tam dostają kredki, ty rysujesz idealną mapę myśli i mówisz, no to sobie narysujcie.
Tak. Pierwsza rzecz, która jest u mnie na szkoleniach, to jest rozmawiamy o oczekiwaniach.
Mhm.
Ja tworzę na początku taką mapę myśli oczekiwań osób, które są na warsztatach. Oczywiście mamy plan szkolenia, no ale oczywiście możemy te akcenty inaczej rozłożyć, tak żeby były jak najbardziej pod uczestników dopasowane.
Inaczej rozkładam.
Już mając taką mapę myśli oczekiwań, wiem, jakie są problemy, czy jakie są oczekiwania wśród moich klientów, no i wtedy pod to mogę te akcenty podłożyć, a następnie ja kładę jakby na to szkolenie, żeby to było jak najbardziej praktyczne, czyli ja już w pierwszych ćwiczeniach od razu tworzymy mapę myśli na zasadzie, żeby na praktyce się uczyć. Czyli ja nawet nie tłumaczę na początku, jak się robi mapę myśli, tylko mówię, zróbcie to ćwiczenie. Osoby robią to ćwiczenie i mówię, no słuchajcie, zrobiliście właśnie pierwszą mapę myśli. Chodzi o to, żeby po prostu ktoś się nie spinał, że musi jakiś zasad przestrzegać, tylko żeby jakby to wypływało z niego, żeby to jakby było jak najbardziej naturalne, bo mapy myśli są naturalną metodą takiego uczenia się, przedstawiania, wizualizacji. To wynika tak jak dzieci są w przedszkolu. Bardzo lubią rysować, wizualizować, natomiast później szkoła podstawowa trochę zabija, no i tak się przyzwyczajamy do tej takiej linearności.
Tak. Mhm. A powiedz, czy tak, możemy wykorzystać mapy myśli w pracy nad swoim przedsiębiorstwem, czyli w takim procesie planowania strategicznego. Możemy wykorzystać w pracy z klientem.
Tak.
Czy jeszcze jakieś inne zastosowanie dla przedsiębiorców znajdujesz?
No może być w takim rozwoju własnym przedsiębiorcy, czyli zdefiniowania nawet na takim podstawowym poziomie, czego ja po prostu w życiu chcę, czego moje przedsiębiorstwo <laughs> chce. I wtedy właśnie ostatnio sobie wróciłem do nieśmiertelnego Coveya, 7 nawyków skutecznego działania i tam jest to zaczynaj z wizją końca, żeby ten każdy nasz dzień wpisywał się w ten nasz cel nadrzędny, czyli to może być już w takim poziomie końca życia, czyli nasz cel, misja życiowa, czy też te cele takie długoterminowe na dekadę, czy na kilka lat, czy na rok, czy możemy zejść nawet do tego poziomu kwartału, czy miesiąca, czy żeby ten dzień pod ten cel podporządkować.
Tak.
A kiedy będziemy mogli podporządkować? No raz, gdy ten cel sobie sprecyzujemy, no i w jakiś sposób określimy, jak tam będziemy mogli dotrzeć, a do tego bardzo dobrze służy mapa myśli, żeby tak, właśnie, <laughs> zmierzamy do celu i żeby w tej takiej bieżączce się nie zagubić, no bo wiem, powiadomienia, ciągle telefony, teraz współczesne czasy nam taki natłok informacji dają, że bardzo łatwo jest się w tym pogubić, no to bierzemy mapę, patrzymy, gdzie jesteśmy, gdzie zmierzamy, no i to nam po prostu pomaga.
Mhm. Jak sama nazwa wskazuje, mapa <laughs> do dotarcia jest. Mhm. Mhm. A powiedz, gdzie można Cię spotkać, gdzie można zamówić takie warsztaty, gdzie można na ten temat więcej poczytać?
Tak, zapraszam na moją stronę mapymyśli.net. To samo na Facebooku, fanpage mapymyśli.net. Tam są do mnie pełne informacje, kontakt, telefon, mail.
Fax.
<laughs> Faksy już nie ma, <laughs> ale jakieś media społecznościowe, LinkedIn.
<laughs> Jasne. Można też Cię spotkać na śniadaniach Towarzystwa Biznesowego Krakowskiego i wieczorach.
O, tak, zgadza się.
Słyszałem od niedawna, Znaczy, inaczej. <laughs> Słyszałem, że od niedawna jesteś także wiceprezesem tej zacnej instytucji. Czy to prawda?
Tak, to prawda. <laughs>
Czy zapraszasz naszych <laughs> słuchaczy i telewidzów na śniadanie albo na wieczór i które, słuchaj, się tu zbliża i co ciekawego będzie się działo?
No to słuchaj, bardzo dziękuję za ogłoszenie, że tak pełnię tę funkcję. Tak, zostałem wiceprezesem Towarzystwa Biznesowego Krakowskiego. Zapraszam wszystkich na nasze śniadania, które się odbywają co tydzień we wtorek o godzinie 7 w hotelu Poleski. Bardzo piękny hotel.
Świetnie zlokalizowany przy Wiśle naprzeciwko Wawelu.
Tak. Chyba najlepszy widok w Krakowie, jeżeli chodzi o hotele, bo jemy śniadanie naprzeciwko Wawelu, więc dodatkowa inspiracja polskich królów, polskiej historii tutaj wchodzi.
Tak, zdecydowanie. Tak. Tak. Tak, tak, tak.
To też jest bardzo ważne w kontekście spotkań biznesowych. Tam się spotykamy co tydzień na śniadaniach. Już jutro, jeżeli ktoś miałby ochotę, to jeszcze zapraszamy. Akurat ja <laughs> będę prowadził szkolenie o Coveyu, 7 nawyków skutecznego działania, plus warsztaty jeszcze po śniadaniu dla chętnych.
O proszę, o Coveyu.
Także
Super. No to Tomka już poznaliście. Mam nadzieję, że gotujecie się po prostu z niecierpliwości, kiedy Tomka i Mapy Myśli Net sprowadzicie do swojego miasta. Natomiast przypomnijmy jeszcze konkurs, który z Tomkiem ogłaszamy.
właśnie.
W komentarzu odpowiedzcie na pytanie, które brzmi tak. Kto jest uważany za twórcę map myśli, za twórcę mind mappingu? W komentarzach zapodajcie imię i nazwisko. Nie jest to Maciej Gnyszka, nie jest to Tomasz Stachura, więc parę opcji odpowiada.
Tak. <laughs>
Ułatwiliśmy Wam.
Już łatwiej.
A moim gościem był Tomek Stachura, Mapy Myśli Net, przedsiębiorca, nauczyciel akademicki i mąż i ojciec, między innymi obchodzącej dzisiaj 4 latka Rity.
<laughs> Rity.
Ritę pozdrawiamy, świętą Ritę też i Was też bardzo serdecznie. Po przerwie widzimy się z kolejnym gościem, a tymczasem dobrego dnia życzy Wam Tomek.
Dzięki i do zobaczenia.